Córeczko? Już wstaję. Co się dzieje, mamo? Jak to co się dzieje? Dzisiaj? Ale co dzisiaj? Dzisiaj zabieram, zabieram cię i twoich przyjaciółek na... Na co? Na... Do muzeum idziemy. Do Muzeum Skamie... Skamielin. O, super! Muzeum Skamielin. Kto tam będzie? Patrycja, Agata, Kornelia, Aurora, Antonina, Laura, ty i Lena. Felina. Taka kolej rzeczy. Idziemy dzisiaj do muzeum. A ty też ze mną, z nami idziesz? Oczywiście. A co? Przecież, przecież wy same nie możecie iść bez rodziców. Ja mogę z wami iść. Ale super, mamo. Dobra, to ja idę szykować. A w ogóle gdzie jest tata? Tata jest w pracy. Aha, dobra. E, poszedł do sklepu po jakieś tam rzeczy. Nie wiem, poszedł do spożywczaka. Nie do spożywczaka. Poszedł sobie do pracy. A, dobrze. A w ogóle która jest godzina? czternasta trzynaście. A, to mamy czas. Możemy iść? Yy, tak, zaraz cię dogonię. Ty idziesz do przyjaciółek. Ej, a w ogóle gdzie, gdzie jest Felina i Lena? No właśnie, przecież zawsze tutaj powinny być. No i zawsze się spóźniają na nasze spotkanie. No właśnie, nie wiem czemu. No ja też właśnie nie wiem czemu. No i ja też. Ciekawe, czy będą. No właśnie. Bo tak to bez nich to nudno, nie? No. Ej, dobra, idą chyba. A gdzie Lena? O hej, Felina, gdzie Lena? E, gdzieś poszła. Nie wiem gdzie. Hejo. Siemka. Wiecie, że dzisiaj idziemy do muzeum? No właśnie. A kto tak powiedział? No właśnie, no właśnie, no właśnie, no właśnie, no właśnie. Moja mama. Aha, okej. Dobra, to będziemy na nią czekać, bo my idziemy do muzeum Skamie... Skamiel... Skamielin. Rozumiesz? No wiem, Lena, rozumiem, no. Co nie musisz mi go pytać. Ciekawe, czy kto będzie na tym Muzeum Skamielin. No właśnie. Mhm. Ej, a w ogóle gdzie jest, gdzie jest twoja mama? Eee, w domu. Zaraz nas dogoni. Aha, okej. Okej, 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 okej. No, jak zawsze musicie się spóźnić. Mamo! Tak, córeczko? Idziemy do muzeum? A tak, jeszcze zapomniałam kasę wyciągnąć. Musicie poczekać chwilę. Poczekajcie, dziewczyny. No dobrze, już poczekamy, proszę pani, pani Chloe.
No dalej, otwórz się. Otwieraj się. Już. Ja to, mamo, zrobię. A, no czemu to się gówno nie chce otwierać? No. Dobra. Ja to zrobię. Ty jesteś jeszcze za mała i ty możesz się krzywda stać. Dobra. My mamy tu jakieś rzeczy, które nie są potrzebne. O proszę, masz gumki. Dobra. I będę wy- wyciągam ci stówę, bo zapomniałaś ją z domu. Dobra, i tutaj jeszcze też mam gumki jakieś. Dobra, mam stówkę. Wyciągnę sobie stówę. No. Jest stóweczka, jest. W twoim tym yy, worku. Na ty. Na te. No. Dobra, idziemy do muzeum. Ale zanim pójdziemy do muzeum, to musimy najpierw ten włączyć. No. O, idealnie. Co pani wyprawia, pani Chloe? Czy pani zwariowała? Oczywiście, Aurora, zwariowałam. No tak się bawię, dobra. Idziemy do muzeum. Do Muzeum Skamielin. Dobrze, proszę pani. Chodźcie, idziemy. Ja w ogóle, Patrycja fajnie była na tym muzeum. Ej, Kornelia, wiecie, kiedyś my byli na muzeum? Kiedy? Ja, ja byłam z Patrycją pierwszy raz. A, ja też z Kornelią byłam pierwszy raz. Wiem, wiem. I fajnie było, nie? No, masakra. W ogóle, ale fajnie w ogóle w tym muzeum było, nie, Agata? No, było. Fajnie, dobra, chodź, wejdziemy do, do tego muzeum. O, okej, spoko. Chodź, Felina, idziemy. Dobra, Kornelia, już idziemy. O, widzę, że Kornel jest przy kasie. Właśnie. Dzień dobry. Dzień dobry. E, osiem dzieciaków i jed, jedna dorosła. Dobrze, a wy jesteście klasą? Nie jesteśmy klasą, my jesteśmy tym. E, rodziną. Ja jestem córką, ja jestem mamą Feliny, a ci siedmioro dziewczyny to chyba ci. A jakoś tak, z na wsi mieszkają chyba, nie? Aha, okej. Ile osób? Ile, ile dzieciaków? Osiem. A ile, a ile dorosłych? Jedna. A w ogóle, gdzie pani mąż? W pracy jest. A, okej. No to obstawiam, że... Jak, jak, jak pani mąż ma na imię? Emil. Ła, ładne imię. Emil nieobecny. Dobrze. No to może przyjść tutaj z nami i po, niech pan powie, że w razie czego to my jesteśmy w muzeum. Okej. I powinien się mój mąż się zjawić. Nie wiem, czy pan wie.
Już się chyba zjawił. Emil! My jesteśmy na tym! W muzeum Skamielin. O, hej, Chloe! To tak szybko wróciłeś z pracy? Nie wiem, bo miałem roboty za dużo i jaki, jakaś, jakiś debil mnie zwolnił z pracy. Aha, bo ja, ja, ja z Felin, ja z moją córką i Feliną yy, i z jej przy, ja z Feliną, z moją córką i z jej przyjaciółkami idziemy do Muzeum Skamielin. Ło, to super, to mogę iść z wami? Tak, ale musimy jeszcze... Aha, jeszcze chciałem powiedzieć, że bilet. Dobra. Eee, aha, jeszcze raz, ile dzieciaków? Ile dzieciaków? Osiem. Okej, osiem. Eee, ile dorosłych? Dwóch, jak widać, bo jeszcze Emil, mój mąż, przyszedł. Aha, właśnie pana widziałam, że widziałem, że ten, no, że pan już przyszedł tutaj do muzeum. Dobrze. Bilet dla ośmioro dzieci, dla ośmioro dzieci i bilet, nie, bilet ulgowy dla ośmioro dzieci i bilet normalny dla dwóch dorosłych. Zapraszamy do Muzeum Skamielin. Patrzcie, jak to ładnie. Skamielina z Milki Secret Box. A to, to jest z pierwszej serii. To. To. Dobrze, na ile godzin się możecie się umawiać? A, na jedną. Okej, no to na jedną. Albo nie, dłużej tu resztę zostajemy. Musimy pooglądać skamieliny. Dobrze. Do widzenia. Proszę. I ile płacę? Stówę. Proszę. Dziękuję. Do widzenia i miłego, miłego zwiedzania. Do widzenia. Do widzenia. Chodźcie, idziemy zwiedzać. Chodź, Agata, zobaczymy te skamieliny, jakie one są ładne. No. Chodźcie. Dobrze. Tu mamy e, ten. No. E, tu mamy chyba czaszkę dinozaura. Dinozaura. Chyba pani se bzdury wymyśliła. No. To jest czaszka dinozaura. Ej, a w ogóle to jest chyba ten. Czaszka dinozaura. No właśnie. E, a to jest chyba z tego. E, z Jurassic Park. No wiem o tym, wiem. A tu mamy co dalej? Jakieś kości, ale nie wiem jakie. Są kości ten. Kości ten. E, tego. E, tygrysa. Ej, a widziałaś, Patrycja, że to jest ten. E, kość e, tygrysa? No, widziałam właśnie, że to jest ko kość tygrysa. No, właśnie ci to powie... Ja właśnie chciałam ci to powiedzieć. Chodź, Antonina, chodź, Laura i La Aurora, chodźcie. Dobrze. A tu mamy co? Ząb tego. Jakiegoś gnoma, nie wiem jakiego, ale... Ząb słonia. Co mamy dalej? Jakąś spiralkę.
No właśnie. E, ząb kogo? Nie mówiłam o zębie. Teraz patrzcie tutaj, moje, dro- moje drogie. A dobra, muszę już jednak iść. No to idź, to po co tu przyszedłeś? Proszę pana. Tak słucham. Mogę już wyjść z muzeum? Oczywiście. Dobrze, bo ja muszę iść do pracy, do tego, do domu. Okej, no to jedna dorosła. No już nie wiem dalej. Dobra, niech pan już idzie. Do widzenia, do widzenia. Muzeum to chyba najgorsze miejsce, ale chyba najlepsze. Dobra, oglądam kanał sportowy. Dobrze. A gdzie jest Emil? E, pani mąż poszedł do domu. Aha, okej. Bo, bo nie chciał tutaj dłużej chyba zostać. Wiem. Dobra, tu mamy dalej to. Dalej co mamy? Jakieś gówno, ale nie wiem jakie, dobra. Chodźcie, dzieci. Już idziemy, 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 już idziemy. Dobrze, teraz patrzcie znowu. Znowu czaszka? Ile tych czaszek jest? Jeden, dwa. Proszę pana, słucham. Ile tych czaszek jest? Jak widać trzy. Aha, okej, bo tak się tylko pytam. Nie, nie, nie ma co pytać. Wie pani? Wiem, proszę pana, wiem. Mamy dalej spiralkę, jakieś koło, jakieś, nie wiem co. Czaszkę? Tygrysa? Znowu? A jakaś brudna chyba, ale dobra. Ech, ząb tego. Ząb tego orangutana. Jakaś skamielina tego nosorożca. Jeszcze jakoś kość, ale chyba jakoś zielono się zrobiła. Ile tych kości jest? A nie, dobra, w sumie. Eee, dobra, mamy to. Dzieci, chodźcie. Już idziemy. Idziemy. Właśnie, mama, już idziemy. Chodźcie, przyjaciele. Dobrze. Już zaraz idziemy. Antonina, chodź. Już idę. Dobra, tu mamy spiralkę. Tu mamy znowu zęba. Tu znowu jakieś kości. Co się stało? No co się, mamo, patrzysz? No patrzcie, co to w ogóle jest? To nie jest w ogóle nawet skamielina. Skąd to się w ogóle wzięło? Nie wiem, może ktoś może się włamać, ale nie wiem kto. Dobra. No, ciekawe, kto to zrobił, ale nie wiadomo kto.
Bo się później okaże, że to jakiś złodziej wszedł do tego, do muzeum. O nie, trzeba wzywać policję. Gdzie ja zostawiam telefon? Szybko! Proszę pana! Co się stało? Jakiś złodziej tu był! Naprawdę? Ale gdzie? Proszę zobaczyć! Proszę za mną! Dobrze. Kto to, co to w ogóle jest? Przecież to nie jest nawet skamielina. Jak spojrzę, no tylko. Faktycznie to, to nie żadna skamielina. Coś, co, coś jest z tym muzeum nie tak. Ktoś musiał to podrzucić i zabrać. Hmm. Już ja wiem, kto to zrobił. Ale kto? Proszę powiedzieć. Nie jestem detektywem, ale wydaje mi się, że ci to są one e, złodziejki, kradziejki, no czyli Eliza, Maria, Lodowa i Tostowa, co mieszkają w jaskini. Co? To, to, to niesprawiedliwe. Jak mogło to się zdarzyć? Nie wiem, no. Przecież to, przecież to, przecież to w tym muzeum jeszcze tego nie było. Niech pani się naposunie. Nie, to ktoś mógł to podrzucić. Mógł tutaj, tutaj, to, tutaj, tutaj postawić i uciec z tym. Uciec. A przecież proszę pana, co się stało? No przecież to nie jest skamielina, no niech pan spojrzy. Pozostałe skamieliny, to, to pozostałe to są skamieliny. A to, to nie jest skamielina. To jest jakaś ten... Witraż, jakby to powiedzieć. No witraż. No. Coś mi się wydaje, że to Maria mogła to zrobić. Jakaś złodziejka. Natychmiast trzeba wezwać policję. A ma pani w ogóle telefon? Zapomniałam wziąć z domu. Zaraz, zaraz pójdę. Okej. No to, no to czekamy, aż pani wezwie policję. Dobrze, proszę pana. Jest. Muszę natychmiast wezwać policję. Ale muszę iść po telefon. Aha, okej. No to niech pani natychmiast pójdzie po telefon. Do domu. Do pani męża. Już idę. <coughs> Co się dzieje, Chloe? A jakiś złodziej tu był. Jaki złodziej? O co ci mi chodzi? No złodziej był w muzeum. Jak to? No bo ktoś mógł tutaj ten... położyć jakiś ten... witraż. A, no to szybko leć po ten telefon. Dobrze, już lecę. A co się niby stało? No bo ktoś podrzucił e, ten witraż. A, no tak. Dobra, trzeba wezwać natychmiast policję. A ty oglądaj sobie w domu, bo, bo to jest niebezpieczne.
Jak to się mogło w ogóle stać? No właśnie, no właśnie, no, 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 no. Przecież to jest, przecież to jest w ogóle dziewczyny niemożliwe, co, co się w tym dzieje, nie? No, masakra jakaś. Nie wiem, no, Aurora, ktoś musiał to podrzucić, nie? Ktoś musiał to tego zabrać, nie wiem. Nie wiem, co się stało, ale nie wiem. O, nareszcie pani jest. Dobra, niech pan szybko wezwie na policję. Dobra, jaki to był numer? Nie wiem, dziewięć dziewięć osiem. No dobra, już dzwonię na dziewięć dziewięć osiem. Halo? No halo, dzień dobry. Dzień dobry, nazywam się Kornel Trent i jesteśmy w muzeum. No dzień dobry, panie Kornelu. Co się stało? E, ktoś musiał ten... E, tutaj położyć e, ten... E, ten witraż. E, okej. Już wysyłam policję. Dobrze. A na w jakim to, na jakiej ulicy jesteście? Na jakiej ulicy my jesteśmy? A proszę pana, na jakiej ulicy się... Znaczy, proszę pana, jak na jakiej ulicy jesteśmy? Proszę się odezwać, na jakiej ulicy? Na ulicy... Hmm, no dalej. Na ulicy Truskawkowej pięć. Okej, ulica Truskawkowa pięć. Już wysyłam policję. Już pani już to mówiła. Wiem o tym, wiem. Już wysyłam policję. Dobrze. Jeśli ktoś się tutaj zjawi, to proszę ten, wezwać o pomoc. My tu zaraz przyjedziemy. Dobrze. Mam nadzieję, że złodziej musi być w tym muzeum. Mam nadzieję. Mam taką wielką nadzieję. Dobrze. Proszę szybko już przyjechać, bo ktoś musi, bo musimy już ewakuować muzeum. Dobrze, to to spokojnie. Ewa- musicie się natychmiast ewakuować. Bo jak ktoś się będzie nie ewakuował, to, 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 mu, to będzie niebezpieczne. My, jak opuścicie muzeum, to my się tym zajmie, zajmiemy. Jak my tutaj przyjedziemy, to proszę opuścić natychmiast muzeum jak najszybciej. Dobrze. Do widzenia. Do widzenia. Proszę. Dziękuję. Teraz ja ten. E, wyniosę. Już jestem. Która jest godzina? W pół do piętnastej. Aha, okej. To szybko, dalej. No kiedy przyjedzie ta policja? Już zaraz przyjedzie. Wijo, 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 wijo. Dobra, mam nadzieję, że ta policja już idzie. Dzień dobry, jesteśmy e, tymi policjantkami. O, to super. Wiecie co? Musicie natychmiast opuścić muzeum. No właśnie, bo to jest niebezpieczne. Chodź, Hania, musimy... Musicie ten... <coughs> ewakuować muzeum. Dobrze, już ewakuujemy. Chodźcie, dzieci.
Ja też opuszczam muzeum. Ten pan od muzeum też opuszcza muzeum. Chodźcie, dziewczyny, musimy natychmiast ewakuować to muzeum. A w ogóle alarm się nie włączył, nie? To jakaś masakra. Alarm się włączył. Proszę pana, alarm się nie włączył. Przecież wiem o tym, wiem. Opuszczać szybko muzeum! Dziewczyny, wychodźcie z tego muzeum. Już wychodzimy, proszę pani, już wychodzimy. Chodźcie! Musimy ewakuować to, to miejsce. To miejsce jest niebezpieczne, wiesz? Wiem. Felina, Antonina, chodźcie. Dobra. Dobra, jesteśmy. Dobra, wszyscy są? Wszyscy, wszyscy jesteśmy osiem? No, wszyscy jesteśmy osiem, dobra. Ok. Mam nadzieję, że nikt z naszej ósemki się nie zgubił. No przecież, jak widać, Antonina, my wszystkie jesteśmy, nie? Nie mogłyśmy się przecież zgubić. No właśnie. Ha, ha, ha. Ciekawe to miejsce. Mam jakieś... Mam plany. Mam wielkie plany. Ha, ha, ha. Auć. Złodziej! Szybko! Kurde, gdzie on się podział? Gdzie on, gdzie ona się podziała? Patrz! Co? Stówka! Zabieram ją. <laughs> O nie! Zabrał pani Chloe stówkę! Szybko! Trzeba, te, trzeba Marię złapać. Dobrze. Co się stało? Co się stało? E, pani ten... E, ma, złodziejka zabrała ten... Stówę. <gasps> O nie, moja stówa! Proszę ją szybko zatrzymać. Już ją zatrzymamy, chodź. Chodź, Frida, musimy iść ten... Śledztwo! O, patrz! Co? Tam jest. Chodź, idziemy ją złapać. Kurde, no. Ej, bierz tą stówę! Po co mam brać stówę? Przecież to one będą mówiły, że to my jesteśmy złodziejami, a nie ona. No i co z tego? No i co z tego, że dobra, chodź Frida, musimy złapać tego złodzieja. Stać, policja! Stać! Policja! Co się dzieje? Policja! Stać, policja! O nie, przyłapaliście mnie! No przyłapałyśmy cię, wiesz? Wiemy. Ręce do góry, człowieku! Przecież tu jestem dziewczyną, nie widać. Widać, widać. Ręce do góry. Ale co ja zrobiłam? Co ja zrobiłam? No jak to co pani zrobiła? Yy, podrzuciła pani ten. Yy, ten. Yy, to. To nie jest w ogóle skamielina. Proszę to natychmiast ten. Yy, wy, ten. Zabrać. Bo to jest niebezpieczne. Już zabieram. Podoba wam się czy nie? No bardzo. A teraz, idioto, marsz do więzienia. No właśnie. I ręce do góry przy okazji.
<laughs> Przecież to nie ja zrobiłam, to Lodowa, moja przyjaciółka. Przecież Lodowej tu nie ma, jest w jaskini. No właśnie, to ty mogłaś to zrobić. No, i lepiej nie kłam, że to ona zrobiła. To ty zrobiłaś. A przecież moja przyjaciółka mi mówiła, że ja mam to ukraść. Yy, ten, położyć tu, tutaj. Rozumiesz pani, czy nie rozumiesz? No rozumiem. A teraz odkrył się do góry ręce i, i do paki idziesz. Jesteś areszt- aresztowana. Chodź, idziemy. Chodź, kajdanki będziemy jej przywiązać. Dobra. Nie ruszaj się. Powiedziałam, nie ruszaj się! No dobrze, już się nie ruszam. Jeszcze tutaj Frida przywiąż. O. Dobra. Dobra, teraz i teraz idziesz do paki. Chodź, zabieramy cię. Chodź, idziemy. A ty to teraz zabierz i oddawaj kasę pani Free, pani tej Chloe. A! Oj, przepraszam. Nic się nie stało. Niechcący Antonino ci popchnęłam. No nic się nie stało. No, sorry, ale wiesz co? Co? Jajco, dobra, chodź, zabieramy ją do paki. Gdzie ty masz w ogóle pakę? Idziemy do, idziemy do tej, do policji. Powiedzieć wszystko, co tu się stało. Rozumiesz? No, rozumiem. Dobra, chodź, idziemy do tej paki. Musimy iść do tej paki. Idziemy do policji, chodź. Musimy iść. Chodź, idziemy do paki. Dobra, to jest nasza paka. Znaczy, to nie jest policja, ale to jest domek. To jest nasz dom. Dobra, otwieraj ten wigwam. Otwieram. I do paki będziesz siedziała przez dwadzieścia cztery godziny. Nie, nie, przez dwadzieścia cztery godziny. Oj tak, będziesz, będziesz głupia, kłamała i siedziała dwadzieścia cztery godziny. Zapraszam. Dobra, wsadź ją tutaj do paki. Tu, na pufie. Aż trzeba zabrać to. E, to ja ją zabiorę. Masz. Trzymaj. Trzymaj. Masz. No. I teraz możemy siąść i sobie pogadać. No. I sprawa załatwiona. Nie ma co, nie ma co ten ukrywać, nie Frida? No masz rację. Śledztwo e, zakończone sukcesem. I to się nazywa ten śledztwo. No właśnie. Bo jak trzeba <coughs> pomyśleć, że śledztwa nie będzie.
No właśnie. Dobra, chodź, idziemy siadać sobie. Ja tu siadam, głąbie. Dobra, to nie denerwuj się, no. Masz. I to musisz zawsze, Frida, robić awanturę. No chyba ty. Chyba ty. Dobra. Niech ona w pace siedzi. Co my tutaj mamy? Wiesz, że to jest dom Aurory, czy nie wiesz? To jest nasz dom! Szczurze. Dobra, mamy tutaj. Co, co my tu mamy? Mamy szczotkę do mycia, zębownia, nożyczki, torbę, <clears throat> e, pastę, szczotkę i co tam jeszcze mamy? E, pa, ten płyn do płukania i jeszcze miś. Wkładaj tego misia, no. No i widzisz, co robisz. Co ja mam robić? No nic, no weź to zamknij. No po co już to ociągnę, jak się tego nie zamknie? Dobra, to tak sobie zostawimy otwarte. Chcesz, żeby się tutaj robaki zalęgnęły? Nie. No właśnie, no to musisz to zamknąć. Kurde, nie da się tego zamknąć. No i widzisz, po co to wysypałaś? Auć. Po co to wysypałeś? Bo tak ty, bo ty tak chciałaś, nie ja. Przecież wiem, nie musisz mówić. Dobra, niech tak będzie, o. Boże, ja pierdzielę. Ty to, patrz. Podsuwa. Dobra, poczekam, musimy coś wyciągnąć. Musimy misia wyciągnąć. No, i widzisz, zamknięte. Trzeba to najpierw tak. Trzeba tutaj schować tego misia, o. No, i trzeba go zamknąć na kłódkę. Nie na kłódkę, znaczy na ten. Po prostu zamknąć, o, dobra. Trzeba się przesuń. Dobrze, się przesunę. Masz. Masz, powiedziałem, weź to. Dobra, będziemy wygadać. Ja idę spać. Dobrze, ja też idę spać, ale na, na, na siedzeniu. Dobra, narka, nara.